Szczęść Boże, dzień dobry. Miłej niedzieli życzę wszystkim. Chciałem dzisiaj się podzielić informacjami na temat pokory, moich przemyśleń na temat pokory. Pan Jezus jako Bóg Wszechświata przyszedł tutaj i urodził się w stajence, w grocie. On mógł absolutnie wszystko. On mógł się urodzić jako król Rzymu, mógł się urodzić jako w rodzinie bardzo bogatej, a wybrał rodzinę bardzo biedną. <clears throat> Pan Jezus, kiedy był w Egipcie, to znaczy uciekał przed Herodem, tam byli traktowani święty Józef i Matka Boża jak niewolnicy. Józef zajmował się stolarstwem i Egipcjanie czasami płacili, a czasami nie, tak jak mieli ochotę, w wyniku czego bieda była niesamowita. Pan Jezus żebrał jako kilkuletni chłopiec w Egipcie. No, niesamowita historia. Bóg Wszechświata, któremu wszyscy aniołowie są poddani, poddał się tak niesamowitej nędzy na tym świecie. Z własnej woli. Z własnej woli. Wyrzekł się całkowicie dóbr materialnych. A jednocześnie obok byli ludzie bardzo bogaci, którzy mieli absolutnie wszystko. Jest to bez wątpienia dla nas przykład, żebyśmy potrafili być ludźmi pokornymi, którzy potrafią naśladować Pana Boga. Strasznie, niesłychanie trudno. Niesłychanie trudno, bo kiedy jesteśmy czasami biedni, to ciężko się nam z tym pogodzić. A Pan Jezus, który był Bogiem, jest Bogiem Wszechświata, w każdej chwili mógł być bogaty. A wybrał drogę, no nie mógł sobie kupić truskawek, czereśni i wielu innych rzeczy, a bogaci ludzie mieli niemalże wszystko. Bogaci w tamtych czasach potrafili mieć nawet lód latem, który był sprowadzany z gór do drinków. Żyli ludzie bogaci niesłychanie dostatnio, jak zawsze. Natomiast Bóg Wszechświata całe życie był biedny i w jego nauce, kiedy uczył, to ci bogaci, patrząc się na biedaka, który czegoś uczy, uznawali go za biedaka, człowieka niewartego słuchania, ponieważ był tak biedny. On miał dwie szaty, w wyniku czego w tym upale z problemem z praniem to różnie mogło być. A bogaci mieli tego wszystkiego w bród. <clears throat> Bez wątpienia jest to dla nas przykład. Przykład do dbania rzeczy wielkie, niebieskie, życia wiecznego, a nie te tutaj. Pokora jest niesłychanie ważną cnotą. Trudną, no ale jak Bóg nam da światło Ducha Świętego i pomoże, <clears throat> to się może w końcu jej nauczymy. Dlatego niektórzy żyją tak długo. <laughs> No, trudna, trudna to nauka. Miłego dnia życzę. Niech nas wszystkich Bóg błogosławi.